Moi drodzy, witam was kolejnego dnia. Jest to nasz już, nie pamiętam który dzień, ale zostały nam jeszcze cztery w tym miejscu i będziemy wyruszać na, na samolot. Ja właśnie wyszedłem z naszej pięknej posiadłości wynajmowanej, naszego domku i idę tutaj do kuchni, takiej outdoorowej, takiej nadwornej kuchni, żeby zrobić kawę, bo mamy tutaj zawsze gorącą wodę i możemy sobie sprezentować kawkę z rana, jeśli chcemy. Jest tylko rozpuszczalna, ale to nic, to nic, to nic. Zawsze to jakaś kawa, no nie? No, tu można sobie, są takie malutkie udogodnienia. Macie też mikrofale, możecie sobie coś zrobić. Nie wiem, czym się garbię zawsze. Jest też mleko, ale nie wiem, jak ono długo stoi. Także nie będę ryzykować. Dobra, także kawka zaparzona. Tu możemy wodę sobie też brać z takiego dystrybutora, tam macie właśnie mikrofale. Tu są kaski, na razie jeszcze nikogo nie ma. Tu mamy lodóweczkę, też możemy sobie rzeczy kłaść. Także wyłączam na chwilę aparat, bo muszę donieść kawę do domku. Co? Zapraszam was na ten beton. No w sumie nie powiedziałem, co będziemy robić. Pójdziemy sobie na bezludną wyspę, zapalić co nieco i pokażę wam taką fajną knajpę tutaj, którą odkryliśmy i chyba jest jak, jak na razie najlepsza. Także zapraszam. Jedną z zagwozdek, jakie tu mamy, jest to, czy damy radę dokończyć nasz susz przed wyjazdem. Mamy jeszcze cztery dni, zostało nam nie wiem ile, zdyszka może, coś takiego. Więc dzisiejszy joint na tej bezludnej wyspie będzie dosyć konkretny. Jest to taka wysepka obok tej restauracji Stella, przy której już byliśmy poprzednio. Na pewno widzieliście przebitki, można dojść, kiedy jest tam na nią, kiedy jest odpływ. No jak jest przypływ, też można dojść, bo jest bardzo płytko, to jest praktycznie sama mielizna tam w miejscu tego tego przypływu. Dopijamy kawę, budzimy się. A, i jeszcze właśnie zanim tam pójdziemy i skręcimy wszystko, to zajdziemy do prześwietnej restauracji. Jest trochę droższa, ale naprawdę dobra. No i serio polecam wam to miejsce. Bansan Coconut. Totalna chillera, spokój, domki takie wiecie, no letniskowe, jest w nich ciepło, mamy wiatrak. Wszystko jest takie trochę wilgotne, w sensie nie wilgotne, ale po prostu wiecie, no takie, tak, takie uczucie, jakbyście byli w domku właśnie gdzieś nad jeziorem i jest bardzo gorąco. Komary nie dokuczają, bo moskitiera nawet daje radę, także, także luz. Tutaj mamy jakieś bagniska. Wczoraj widziałem, od, od, odtykali nam kanaliza, kanalizację, toalety w łazience. Odtykali nam łazienki, toalety i tutaj wszystko leciało. Takie małe szampko chyba tajskie. Bo żeby doj- dojrzeć tu przeróżne zwierzęta. O, na przykład jakaś czapla to jest. Będzie ją widać. Kurde.
Trochę się zlepiła. Ale no, chodzi mi o to, że jest to komfort taki biwakowo-obozowy, taki domkowy, bardzo fajny. W hotelu była klima tamtym, ale nie umywa się nam ten hotel do tego miejsca, ze względu na tą ciszę, o której ciągle pieprzę. Także no naprawdę polecam. Na razie zbieramy siły na bezludną wyspę i na dobre jedzenie. Dobra, moi drodzy betoniarze, czas, czas wykorzystać ten nadmiar suszu i skręcić jakiegoś dziwnego bakłażana. Trochę mamy zmielone. Nie wiem, zrobimy może jakiś miks kilku odmian. Dodałem trochę apricot sherbet. To już jest deło. I teraz dodamy jeszcze Fruity Loops. Sprawdzimy ten dziwny miks. Betonowa kuchnia w Tajlandii. Dodaliśmy troszkę tytoniu, bo jest to takie dosyć wilgotne i się krzywo pali, jak się nie doda odrobiny. Chociaż odrobinki, ale dobra. O Jezu, czy ja dam radę z tego skręcić w tej, z tym filtrem. Spróbujemy. Kurde, za mała bledka trochę chyba. Większy filtr bym musiał zrobić. Może zrobię z dwóch, albo z trzech w sumie mniejszych. Jeszcze nigdy tak nie kręciłem, ale no trzeba będzie, trzeba będzie, trzeba będzie. Najlepiej jeszcze była jakaś taśma, ale no <laughs> nie. Akurat nie mam taśmy, więc no, coś takiego. Trzylówka. To się da w ogóle tak jak nie skleję tego skręcić. U, może? Się ślizgają te filtry. Niby takie king size tabletki, a nic king size się nie da skręcić z nich. Nie. <laughs> Druga próba. Przez to, że jest tu tak wilgotno, ciągle te bletki się też kleją do siebie. Ale dobra, zrobiłem z dwóch taki jeden większy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Muszę mniej też nabić, żeby się dało to skręcić jakkolwiek. O dobra, taki trochę dziwny się skręcił, ale jest. Jest dosyć gruby, prawie jak palec, no może nie aż tak gruby, ale jeszcze dosyć duży chyba, co? Czy nie? Chujowy. No jest, która godzina jest? Jest przed dziesiątą, od dziesiątej otwierają nam restaurację, także jeszcze trochę czekamy. Mini grubas zrobiony. Kurde, ta knajpa jest tak blisko naszej miejscówy, że zapomniałem e, nagrywać wyjście. Zapomniałem nagrać wyjście i już praktycznie jesteśmy. Jest to taka kawiarenka mała, u góry macie taką restaurację. Byliśmy wczoraj w tej, tej restauracji i tak jakoś nie za bardzo nam się spodobało, ale tutaj, tutaj bardzo spoko. I będziemy chyba nawet pierwszymi klientami. Chociaż wczoraj jak byliśmy, trochę czekaliśmy na zamówienie, ale przez to, że było właśnie bardzo dużo ludzi. No jest od dziesiątej niby otwarta, jest prawie dziesiąta, także zobaczymy. A, no i super ogromny plus tej miejscówy jest taki, moi drodzy, że znajduje się to zaraz przy plaży. Jest naprawdę klimatycznie. O, i tu widać tą wyspę, na którą chcemy iść właśnie.
O, tam. Liczymy, że tam będzie trochę głębiej i będzie można sobie popływać. Także git. Jak na razie czekamy na otwarcie knajpy. Kurde, zapomnieliśmy o jednym. Przecież wczoraj sprawdzałem Google Maps i dzisiaj jest jakieś święto tajskie. Konstytucji czy coś takiego i godziny otwarcia tej knajpy mogą być inne, także możemy obejść się smakiem. Z drugiej strony też trochę lipa, bo jak wszystkie będą restauracje zamknięte. Ale nie, raczej nie. A jeśli tak, to... O nie, ta u góry już widzę, że jest otwarta. Chociaż nie chce nam się tam iść, bo tutaj naprawdę jest taki klimat i jest czysto, jest klima. Jednak jesteśmy trochę głodni i idziemy na tą górną restaurację. Też będzie to fajne, bo zobaczymy pewnie niezły widoczek. Wczoraj byliśmy wieczorem tam, było ciemno, ale dziś może być dosyć ciekawie. Chodzimy po takich schodkach, ale pić faktycznie też chce mi się pić. Ciekawe, czy właśnie to będzie dzisiaj w ogóle zamknięte, czy później otwarte, bo o Jezu, chciałbym wypić szejka stamtąd. Wczoraj piłem kokosowo-bananowego i przecudny był. I taki widoczek. O Jezu, zaraz spadnę. Jest trochę tych schodów. Dobra. Wbijamy. No, widok jest dosyć zacny i tam ta góra w tle. Wygląda to dosyć ciekawie. Kurde. Co by tu wziąć? Mamy menu. Zaraz to poobczajamy. Dostaliśmy po wodzie. Dobra, słuchajcie, przyszło moje lemongrass iced tea bez cukru. Cytrynowa trawa, wywar, pięćdziesiąt batów. Kolejna rzecz to musli. Musli dostajecie taki jogurcik i tajska herbata. Ja jeszcze czekam na pancake'a z bananem. No i przyszedł bananowy naleśnik. O, w miodzie nie ma mrówek, bo poprzednio jak byliśmy w tej Stelli, to dostaliśmy naleśnika, wylaliśmy miód i w środku było pełno takich małych mrówek. No, nam zmienili oczywiście, ale to spoko. Bałem się, że będzie za słodki, ale nie. Perfekcyjne. Dobra, jemy i ruszamy dalej. Kupiliśmy jeszcze dwie małe butelki wody i wyszło prawie. No to mamy pech, nie pech. Pani właścicielka tej kafejki, właśnie tej fajnej, którą chciałem wam pokazać, urodziła dziecko i przez trzy dni będzie zamknięte. Kurde, może się uda jeszcze to pokazać, ale naprawdę żarcie było takie, wiecie, tam fancy. Bardzo fajnie się przyjemnie jadło, bo właśnie tak czysto. Tutaj, jeśli chodzi o tę restaurację, to no tu też było dosyć czysto właśnie, ale niektóre są takie, że smugi na talerzu, nie? Ale no dobra, schodzimy i wybieramy się na wyspę, żeby przypalić tego cygareta. Zejście jest tutaj przy tej Stelli restauracji i schodzicie po takich schodeczkach sobie małych. O, wchodzimy na mieliznę, tak to się mówi, nie wiem. Bywałem marynarzem, ale nomenklatura marynarska jest mi obca, mogę tak powiedzieć. Zobaczcie. Pusto.
No, także idziemy tam i tam coś zrobimy. Jeśli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj i pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek, bo wtedy wyświetlają wam się powiadomienia o wszystkich filmach. Uch, ale razi, no żałuję już, że nie wziąłem okularów. Śmiesznie się idzie, jak, jakbym szedł przez pustynię, chociaż nigdy nie szedłem przez pustynię. Jedynie przez łebskie wydmy. Ale no to nie to samo, nie? Chociaż podobne, podobne. Dobra, jesteśmy. Aha, tu są takie skały. Tu jest tak, tu jest tak bardziej skalnie. To możemy iść zobaczyć tam, może będzie jakiś piach. Trzeba uważać też na kraby, bo lubią podszczypać tutaj z piachu wyjść. Jest bardzo ich dużo, tylko się szybko chowają. Że najgorzej, że one wyglądają tak jak te kamienie, nie? Te kraby. Znaleźliśmy taką małą zacienioną, zacienioną miejscówę tutaj. Jest trochę robaczków, krabów, trzeba uważać. Ale ogólnie tu będzie chyba najlepiej, bo jest największy cień. Słońce jest za nami, także nie spieczymy się tak mocno. Dobra, także sprawdźmy tego skurczybyka. Uch, a się zmieleje. Dobra. Odpalmy. Oj, słyszę, że chyba kamienie z tyłu są na tej plaży. Lipa. Oj, chyba tu będzie lipna plaża. Bo dużo kamieniów. Ale śmiesznie, że można sobie wejść na taką wyspę. Później też można, bo jest płytko, ale nawet dobrze się pali. Chujnia. No to się wybraliśmy na, na wyspę. No co ty gadasz? Plastry mamy w chacie. Dobra, to nie wchodzimy jednak tu, bo już jedna stopa rozcięta. O Boże. Jest, przysiądę na kamyczku, mam nadzieję, że to nie krab. No, czyli wyspa ładna, plaża chujowa. Ale no, powiem wam, że to jest dosyć mocne i serio fajnie się pali. Na takiego grubasa. Uch, ale jest paruwa. Z paleniem w taką pogodę jest ten minus, że jest przymuła od palenia i przymuła od pogody. Ale skoczymy do wody. Fajnie jakby była trochę zimniejsza niż powietrze. Ciężko tutaj o to, bo jest naprawdę ciepłe. Idę zobaczyć, jak to wygląda. Uff, tak się spociłem, że teraz jak wiatr wieje, to mnie chłodzi. O, jeszcze mam tą nogę rozwaloną trochę. Mówiłem wam, że w ogóle uderzyłem kostką, jak zsiadałem ze skutera o stopkę i przedwczoraj myślałem, że umrę z bólu wieczorem. Mówię, ja pierdolę. Ale wstałem, było git, trochę tylko kuleję teraz. Ale naprawdę przez taką pierdołę coś takiego się stanęło. Naprawdę. I co tam u was, betoniarze, jak sobie spędzacie ten dzień? Nie wiem, kiedy wrzucam w ogóle ten film, ale powiedzcie. I na zdrowie.
Dobra, idziemy przez takie błotko. Trochę dziwnie się idzie. Trzeba uważać na krabiksy i w ogóle inne rzeczy, ale jest pustynia. Jest przed dwunastą, najgorsze słońce, ale idziemy po środku bez czapek. Udarowiec T V. Mamy trochę do przejścia, chcemy iść tam. Tam jest ten lasek i taki cień, plażyczka. No patrzcie, rozgwiazda. Sunie sobie. Kurde, ciężko się idzie tutaj. O Jezu, nie wierzę, dotarliśmy do oazy. Przejść na chwilkę w cień. Uff, ale się ciężko szło tą mielizną. Takie błotko. O, ale jest cień. Cienista miejscowa. Uff, ale pali w banie to słońce. Całe plecy mam brudne, bo klapki mi chlapały i tak... No, jestem po prostu ubrudzony, mam to jeszcze tego, trochę tego. Ale taka mieszanka różnych odmian jest chujowa, wam powiem. Lepiej palić jeden strain za jednym razem, bo tak jak zmieszacie kilka odmian, to jest straszna chujnia. Nigdy mi się to w sumie nie podobało, teraz tak skumałem. Ała, że no, nawet mi się nie chce tego dopalać. Dobra, muszę chyba wejść do wody, ochłodzić się. Uff, popływane. Jest tu dosyć płytko, może tak bardzo daleko macie już do szyi, ale, ale no trochę się schłodziliśmy. I chyba idziemy trochę na domek przychillować chwilowo, bo jest bardzo gorąco i przymulający strasznie był ten joint. Także też myślę, że zrobię z tego takiego dłuższego, zakończeniowego jednego pewnie vloga. I wiecie jak to jest. Być może jest to ostatni vlog, być może przedostatni. Zobaczymy. Uff, wróciliśmy z tej wyspy, chwilę pochillowaliśmy. Bardzo ubolewamy, że tamta restauracja jest zamknięta, ale tutaj jakieś pięćdziesiąt metrów od tych domków naszych widzieliśmy, że jest pizza za dwieście batów. Spróbujemy. O, tu pan kosi trawę. No, także za dwieście batów chcemy zjeść coś europejskiego, bo już żołądki nam pękają. Jesteśmy tu w takim bardzo małym, okolicznym sklepiku. Zobaczcie na, no to co jest taki asortyment. Bardzo skromnie. Taki mały wioskowy sklepik. Kupujemy klapki. Tutaj mamy pizzę. Po dwieście, no zobaczymy, nie są zbyt duże, ale no sprawdzimy. No i przyszła nasza pierwsza pizza. Nie jest zbyt wielkich rozmiarów, ale za to wygląda apetycznie. Także nie no, pizza bardzo spoko. Pani w ogóle powiedziała, że jest pierwszy dzień, kiedy to otworzyła i nam dziękowała, że przyszliśmy. Dobra, dobra pizza, składniki dobre, ciasto dobre. Tylko no cenowo w tej knajpie, która jest dzisiaj zamknięta, pizza takiego rozmiaru była za sto batów, nie za dwieście. Więc kurczę, no mam nadzieję, że jeszcze uda mi się pokazać to w tym odcinku albo w następnym, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, bo naprawdę wa- warta świeczki jest tam ta restauracja. Mamy tutaj pizzę z tuńczykiem i dostaliśmy jeszcze w gratisie. Yes, thank you very much! I w gratisie dostaliśmy trzecią, więc zajebiście. Czyli git.
Pizzowe marzenie! Nie no, serio, po tak długim jedzeniu tajskiego i mówię to o tym już co chwilę pewnie. Ach, kocham europejskie jedzenie. Kocham jedzenie z naszych stron, a zwłaszcza polskie. Dużo ludzi się jara tajskim i nie powiem, są ciekawe potrawy, ale jakoś tak nie są to po prostu moje smaki. A ja zawsze byłem wybredny, więc może to dlatego. Patrzcie, jest tutaj ten większy. Się pojawił dziś. Niego dobiegnę, czy ucieknie mi. Ale wielgach. Tamten to był szczeniaczek przy tym. Dobra, witajcie w kolejnym dniu, który przywitaliśmy Legwanem. Zajechaliśmy do pana na stacyjkę tutaj sobie zatankować litr paliwa. Ruszamy na zwiedzanie wyspy. Pożyczyli nam skuterki na pół dnia, bo jest piętnasta, za sto batów. Także bardzo git ci państwo w tym hotelu są naprawdę zajebiści. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie polecam ten hotel, czy te domki i tak dalej. Eee, macie tu cenę pięćdziesiąt pięć batów chyba jest za litr, także no jest, ten skuter to bestia, ma sto sześćdziesiąt na liczniku, więc trochę pali. No nie będę się chwalił, nie? Ale... No także tankujemy i jedziemy zwiedzać sobie wyspę dalej. Jeszcze zostały nam tutaj jakieś, co dzisiaj, jutro i pojutrze. I po pojutrze już wypływamy na, na samolot po prostu do Phuket. No, zatrzymaliśmy się, teraz objeżdżamy tą wioskę trochę, wioskę, wyspę z drugiej strony. Spotkaliśmy taką ładniutką plażę. Tu być może coś skręcimy. No i pewnie jeszcze odwiedzimy tego ziomka e, z tego kofika, który jest w tej dżungli. Tak, tak przynajmniej nam się wydaje, jeśli będzie, to to zrobimy. No teraz czas coś przysmażyć. Także no, z takim widoczkiem kręcenie baciczka może być przyjemne. O, ale mrówa wielka, uważaj, bo cię puszczę. Te mrówki naprawdę tutaj mają takie szczypce, że jak się przys- przykleją do was, to ciężko je w ogóle strzepać. Wzięliśmy te The Wo. Sądzę, że jest to jedno z lepszych odmian, które wzięliśmy tutaj na tą wyspę. O, może ustawię was tak, chyba będzie stabilniej, przynajmniej jeden kadr z filmu. Powiem wam, że chyba sobie kupię skuter na lato w Polsce, bo jest to zajebisty środek transportu. Szybko, mało pali, przewiewnie, bardzo zajebiście. Tak jak wspominałem, fajnie, że udało nam się ogarnąć tą, to, że na pół dnia tylko za, za stówkę, bo takie osiem godzin na tą wyspę to jest zdecydowanie za dużo, jest ona bardzo mała. I jak wspomniałem ci ludzie, ten pan w ogóle też nam opowiadał o tym, że ta wioska jest, nie wiem czy mówiłem, że w dziewięćdziesięciu procentach yy, muzułmańska, nie macie alkoholu nawet w seven eleven tutaj. Wiadomo, znajdziecie w jakichś barach czy okolicznych sklepach, no bo są też Tajowie, nie wiem, buddyjscy chyba, nie wiem, nie, nie znam się na tych religiach, ale, ale do czego dążę? Że ten pan powiedział, jest sam muzułmaninem, że zioło jest dopuszczalne w ich religii, także to mi się dosyć podoba. To mi się dosyć podoba, że, że jest to tutaj po prostu normalne. No i w ogóle ci ludzie wszyscy są kurwa tak przyjaźni. Nie chcę krakać, ale no może oprócz tego gościa z tej Stelli restauracji, nie wiem, czy to syn, czy ktoś, ale jakąś zawsze ma taką złą minę, jak nas widzi. No ale no nic, nie? Przestaliśmy trochę tam jeść, właśnie po tej zajebistej restauracji, której jeszcze nie pokazałem, bo takiego smaka tam złapaliśmy, że już wszystko inne nam aż tak nie smakuje, ale trzeba jakoś dawać radę. Jeszcze dziś i jutro będzie zamknięte i w piątek pójdziemy na szczęście. Także byle nie umrzeć z głodu tylko. A poza tym Stella jest spoko nadal i tak. A zwłaszcza jeśli chodzi o smoothie, chyba najtańsze na wyspie. pięćdziesiąt batów, świeżutkie, arbuzowe, polecam. Być może te vlogi są trochę chaotyczne, ale, ale tak jak mówiłem, tak powinien wyglądać prawdziwy beton. Tak jak był kiedyś. Także wracamy do korzeni, moi drodzy. No jeszcze dodam, że jest właśnie piętnasta czy szesnasta. Jest to dopiero pierwszy joint dzisiaj, bo takie te kilka tygodni wake and bake'owania sprawiają tyle, że zioło już się nudzi i fajnie przez chwilę być nie pod wpływem zioła. Dotarliśmy na jeden z którychś końców wyspy. Zaraz będziemy musieli wracać, bo już nie ma nigdzie drogi, ale jest też uroczo. Niedługo będzie zachodzić słońce, pewnie tego nie zobaczymy, bo będziemy jechać dalej. Może jakieś przebiteczki wam zrobię. Wyspa ta ma w sobie naprawdę coś magicznego, coś kojącego, co łagodzi nerwy wywołane przez naszą pędzącą cywilizację. Ciepło ludzi, przepiękne rajskie widoki, bardzo dobre ziółko i ten niepowtarzalny klimat. Będę tam często wracać myślami i może nie tylko myślami. Wzloty i upadki, zmęczenie to część podróży, część całego naszego życia. Może trywialne, ale prawdziwe. W życiu piękne są tylko chwile, serio. Jednak nie dajmy się zgorzknieć, nie dajmy się konsumpcjonizmowi, żyjmy, bo jest mało czasu. Betonujmy. Dobra, przyjechaliśmy do gościa w sumie z poprzedniego odcinka, wyciągnął nam ziołko, ale raczej nic kupować nie będziemy, bo zapas jest zbyt duży, byłaby to bezsensowna strata kasy. Oreo.
Pokaż.
Tutaj coś takiego. Fajnie wygląda. Hawaii Snow.
Jak tam gra?
Coś takie.
Tonight I I look you I look I look you walk you walk you
Mandarin.
No, no.
But here? No.
No no ถ้าเขา
O, banana jakiś.
Yeah?
Yeah, you think I oh bro but uh, but tonight
Creme brulee.
Hello, a ty się nie przywitałeś, bo nie jest
V C L. Elat. B C P. Wedding cake. Taki malutki.
Można go, ja?
No może półkę weźmiemy przynajmniej, bo tak głupio.
Tego Apple.
Chyba zdecydujemy się na pół grama White Apple test. No pachnie specyficznie, tak zielono, bardzo zielono. No to może być, to może być git, to możemy wziąć pół gieta za sto batów tego White Apple, żeby tak też na bez sensu nie zajeżdżać, bo chcieliśmy go odwiedzić po prostu.
Daj kocha.
No, o, too much. <laughs>
Apa? Oh.
O, for...
Apa? Yeah.
O, thank you very much.
Oh, welcome.
Kurde, ale spoko, giecik. Także no zacznijmy, sprawdźmy to. Już bonga teraz nie zapalę przed jazdą, jazdą skuterem, bo ostatnio jak tu byliśmy, to przypomniałem sobie, jaką moc ma bongo. Nie wiem dlaczego zawsze w głowie sobie użyłem, że wiadro jest takie bardzo, bardzo mocne, a bongo jest lightowe, a przecież tak dawno nie paliłem bong, że zapomniałem o tym.
Oh.
Dobry smaczek, dobry. Bardzo dobre ziółko. W ogóle ma dobre ziółko. Teraz poszedł schować je do domu, bo mówi, że od gorąca robi się żółte aż, więc zrozumiałe. Daliśmy tutaj spróbować temu panu tej naszej sativki. Też jest ciekaw, pytał właśnie jaka cena. Mówił, że zaczął palić jak miał osiemnaście lat, ma teraz czterdzieści trzy, w ogóle bardzo młodo wygląda. I a, i zapytaliśmy, czy robi sobie przerwy czasem. A on powiedział, że tak, kiedy śpi. Test oczu. Zobaczcie, jak to jest. Chillowo, tylko coś piszczy, tam jest jakaś budowa czy coś, ale ta palma jest fajna na środku.
Wiesz, co piszczy? Te linie.
A, to może te linie. Także no, zaraz się ruszamy po coś do picia, bo jesteśmy bardzo spragnieni, bardzo, bardzo, bardzo. Dotarliśmy do Stelli, kurde. Przeraziłem się pod koniec, bo ten ziomek po tym bongu z tego, co mu daliśmy, zaczął się tak w chuj krztusić, prawie się pożygał. I, <laughs> i, i widać było, że się mocno spizgał. My za chwilę odjechaliśmy, też jakaś dziwna sytuacja mo- mogła być dla niego, że tak chillował sobie, przyjechali jacyś białasi i poczęstowali go jakimś chujostwem i teraz się źle czuję. Rozumiem go. Przepraszam cię, Ryanie, jeśli to oglądasz. No, nie ma tak na imię chyba, ale sklep się tak nazywa. No i co, fajna okazja, bo nie planowałem tego, żeby pokazać wam, jak ta wyspa... A to i tak już widzieliście na pewno, ale zobaczcie, w tym samym odcinku to zrobimy, czyli rzetelnie sklecę ten odcinek. Patrzcie, to jest ta wyspa tam, gdzie szliśmy wczoraj rano. Ta łódka stała sobie na mieliźnie. To jest trochę głębiej. Ogólnie to jest podobno najlepsza plaża na, po tej stronie wyspy. Nie wiem, czy na całej. Jedna z lepszych, bo nie ma tylu kamieni. Na innych jest trochę kamieniaście. No i zamówiliśmy sobie szejczka, jak zwykle arbuzowego. Arbuz jest moim faworytem, chociaż napoje arbuzowe są obrzydliwe dla mnie, takie chemiczne, ale no jest fajnie. Weszłoby się. Weszłoby się tam. Może wskoczymy do wody jeszcze. Także P O V arbuzowego drinka z widokiem na tą wyspę, na której byliśmy. Niech się trochę wyspa napije.
Dobra, no i co? Niedługo będziemy się znowu zmywać chatkę, ogarniać. Nie udało się w tym odcinku pokazać nie steli, tylko tej sali restauracji, ale w piątek będzie otwarta naszego ostatniego dnia tutaj, więc liczę na to, że mi się uda. Prawdopodobnie ostatnim odcinku już z tej serii, także betoniarze. Jeśli się podobało, to możecie zostawić lajka i w ogóle i zrobić dużo różnych rzeczy i zbetonować się. Betonujcie, dbajcie o beton. Trzymajcie się i do następnego.
B B B B beton.